Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, jest ze mną Adam i dzisiejszego wieczoru e, w końcu mam nadzieję, że uda mi się kogoś sobą zeswatać, bo ty cały czas jesteś taki biedny, samotny, e, nie masz dziewczyny, e, żadna cię e, nie...
No nie chce mnie żadna, no to nie chce mnie po prostu.
Znaczy, no może, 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 może i są dziewczyny, które go chcą, ale po prostu no jeszcze na taką nie trafił, e, dlatego e, dzisiaj...
No bo też nie chcę, chcę też znaleźć tą jedyną, tak? No. No nie śmiej się, nie śmiej się.
No dobra, w każdym razie, e, wiesz, że moja dziewczyna, Agata, ma koleżankę.
Mhm.
Ty jej nie widziałeś tej koleżanki, ale ona dzisiaj wpada do mnie i wpadnie razem z koleżanką.
No. A ty ją widziałeś?
Koleżankę widziałem, bardzo ładna.
Tak? No to, to tobie mogę zaufać.
Tak, bardzo ładna. Myślę, że ci się spodoba. No i cóż, no wydaje mi się, że powinieneś zacząć odcinek, bo ten odcinek się zapowiada całkiem nieźle, bo w końcu będziesz mieć dziewczynę. I e, dodatkowo ona z nami zamieszka tutaj. W sensie Agata już się dzisiaj będzie wprowadzać.
A ta koleżanka też zamieszka z nami?
Jeżeli ci się spodoba, to oczywiście, że tak. Czyli będą dwie nowe osoby na kanale.
No zobacz, no i jeszcze tego nie mówimy. Na razie będzie tylko jedna, zobaczymy jak to będzie później. Tak więc drodzy widzowie, taki sam czerwony przycisk jaki macie tutaj na polskim, zostawcie tam, tam na dole i... I co? I zapraszam do oglądania.
Tak, nie, <laughs> nie, pozosta nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania, bo Adam dzisiaj w końcu znajdzie swoją wybrankę.
A.
Przynajmniej ma taką nadzieję.
Przestanę być prawdziwkiem.
Dredin, Dredin, Menelin, ty wstawaj, bo moja dziewczyna przyjeżdża i masz być miły dzisiaj, tak?
No. Ale ja nie chcę być miły, nie chcę być miły dla nikogo, nie chcę być miły dla ciebie. Daj mi spokój.
Wstawaj.
Ale czemu? Co mnie obchodzi twoja dziewczyna? To co, to jak przyjeżdża twoja dziewczyna, to ja mam wstać?
Bo masz ją przeprosić za ostatnio.
I co mam być?
Tak, bo masz ją przeprosić za ostatnio.
Mam ją przeprosić?
Tak.
Łapy!
Ała! Gnoju zasrany, masz ją przeprosić.
Za co mam ją przepraszać?
To, to jak się zachowałeś ostatnio w stosunku do niej?
A jak się zachowałem? Bo czekaj, bo nie pamiętam. Co ja takiego zrobiłem?
I byłeś bezczelny?
Zawsze jestem bezczelny. Nie mo- Jeszcze się nie przyzwyczaiłeś? Wypierdalaj.
Ale to nie, nie tylko ona przyjeżdża, jeszcze przyjedzie do mnie.
Ale a, do Adama, ale ja bym się nie chwalił przed dredziarzem.
Uuu, super, fajnie.
Czemu?
Czyli, czyli jesteś z
No nie wiesz czemu?
Czemu? Dredziasty, dredziasty to jest dobra mordeczka i, i też chcę, żeby wiedziała.
Adamem, fajny wieczór spędzicie i dacie mi w końcu spokój.
No ale...
Dacie mi w końcu spokój, spędzicie razem czas.
Ale to w końcu też ktoś do mnie przyjeżdża, nie?
No, gratulacje, stary, gratulacje, w końcu ktoś przyjechał do ciebie, cię odwiedzi.
To...
Super, zajebiście. W każdym razie...
No fajnie, też się cieszę. Mam nadzieję, że będzie w porządku, nie?
Wyjdź stąd.
Nie, no ale to dawaj z nami na dół.
Wyjdź z tego pokoju.
Przy, przywitać się i w ogóle.
A, ale wy mnie męczycie! Dajcie mi odpocząć w łóżku, w spokoju, chcę leżeć, a nie znowu z kamerą mi włazisz.
Ale to...
Ostatnio się próbujesz, że cię nagrywam, a ty co teraz robisz?
Ale możliwe, że to będą dwie nowe osoby na kanale.
Hipokryto.
Znaczy, no na pewno jedna, a zobaczymy może dwie. Zobaczymy.
No właśnie.
Więc po prostu...
A czyli od razu mam je wywalić, czy będziemy się yy, przedłużać?
Nie no.
Dobra, chodź Adam, uprzedzimy Wiolkę.
Może od razu je wywalę, jak...
Już idą, także...
No właśnie też słyszałem auto. Podchodzimy pod drzwi. Dobrze. Dżentelmeni, otworzymy drzwi.
No co, jarasz się, czy...
No jestem ciekawy po prostu. Jestem ciekawy, no.
O, idą.
O, no to zdążyłem.
Cześć!
Cześć, Agata.
Cześć, cześć. Witamy, witamy.
Cześć!
Cześć.
Cześć.
Hej, Masza.
Hej, Adam.
<laughs>
Cześć. To co, może...
Hejka.
e, bo ogólnie...
My się już znamy.
No tak, my się znamy, ale...
No, wy się znacie, ale to co?
No.
Zdejmijcie buty i zapraszamy, tak?
Co?
No spokojnie, w porządku.
Patrz, jaką mają taką świnkę słodką! Ojej!
No, świnia nietypowa, nietypowa w domu, tak?
Podoba ci się.
Mm, no nie w moim typie, nie w moim typie. Naprawdę.
Okej.
Ale Adam, no... Bo to, no dobra, może wejdziemy do środka, bo jest tak, taka trochę skrępowana sytuacja, niepotrzebnie.
Stary, jak to ci się nie podoba?
No może mi się nie podobać, tak po prostu nie jest w moim typie. I
Kurde, stary, ona jest modelką, czego ty jeszcze więcej chcesz od życia?
Aha, to czyli jak ty byś usłyszała, że jakiś chłopak jest modelem, to od razu byś powiedziała, a tu z miejsca.
Ja byłem modelem.
No tu z miejsca bierzesz pierwszego lepszego, tak? No nie no, chyba też mówisz, że nie jest w twoim typie, okej, fajnie możesz pogadać, możesz spędzić z nim sobie wieczór, pogadać, wszystko fajnie.
Ale skąd ty... A ty tylko patrzysz na wygląd, a skąd?
Ale nie patrzę, no to nie, no to mówię, że mogę poznać, ale mówię, że nie jest z miejsca w moim typie.
Ale stary, z, z, razem z Agatą ci załatwiliśmy laskę, tak?
Dobrze, ja z nią porozmawiam.
Jak ty tak wybrzydzasz, to nigdy nie będziesz mieć dziewczyny.
Ale nie, ale dobrze, ja z niej chcę ją poznać, porozmawiamy, okej.
Chcesz stracić prawictwo?
Prawie tak chcę stracić. Mhm.
No on nigdy nie straci.
Z takim, z takim nastawieniem nie.
No nie stracisz, stary, będziesz do końca życia prawiczkiem.
Ale dobrze, że, że dobrze, że ty już dziewictwo straciłaś po tej ostatniej nocy. Ty masz już chociaż z głowy.
Wymyśla sobie, debil. Jezus, po prostu mi się serio odechciało, odechciało mi się, słuchaj. My się tak staraliśmy.
Adam, może chodź, weź go zawołaj jeszcze na chwilę. Spróbuj, proszę cię, stary, spróbuj.
No dobrze, ja chcę ją poznać, pogadamy, okej. Ja nie oceniam ludzi po okładce.
Tylko nie tak drętwo.
Ty chcesz po ślubie?
Tak, chcę po ślubie właśnie. Tak, dokładnie. Ale nie, okej, no ja chcę... Fajnie można spędzić wieczór. O.
Mhm. Mhm.
Jak ci się ogólnie podoba tutaj?
Fajnie. Przyjemnie.
No, dużo miejsca.
Jasno, duża przestrzeń.
Dokładnie. Może coś do picia?
Proszę, woda.
Nie podoba ci się?
Podoba ci się, czy nie?
Nie.
Kurde, stara, no masz... Jezu, nic nie idzie po naszej myśli.
Ale w sensie, no nie jest brzydki przecież.
Drętwo.
No drętwo, no bo sama jesteś drętwa i on jest drętwy.
Właśnie może nie jest drętwa, musiała ją sytuacja. Okej, musi się serio nie podobać.
Jesteście drętwi, po prostu, obydwoje.
No,
Weźcie rozluźnijcie atmosferę.
dobra, nie są wszyscy. Może jak więcej osób będzie, to wiesz, tak się...
Cześć, cześć.
Huragan.
Też...
My się już znamy, stary.
Skąd?
No jak, też już tutaj była.
Tutaj mieszkam już parę dni.
Huragan, dobra, nieważne.
Patrz, jej nie znasz za to.
Huragan.
Hej, Masza.
Miło mi. A co cię sprowadza ogółem?
A, przyjechałam tutaj z przyjaciółką.
Jestem z nią?
No jak?
Ogółem? Można się przyjść?
Tak, proszę. Wolne miejsce.
A ten... A czemu z nią przyjechałeś?
No bo z moją przyjaciółką mnie zaprosiła.
Aha, to... No, powiem ci szczerze, miło z jej strony. A ten, czymś, masz jakiś hobby?
No, coś tam mam, nie?
A jakie?
Eee, makijaż na przykład, jeżdżę konno.
Mm. O, to mamy coś wspólnego.
O, widzisz?
Bardziej będą, w sensie, do siebie
Nie? Bo ja też
Już mamy wspólną.
pasować niż Adam i...
konno lubię jeździć, nie?
Niż Adam i Ewa.
Ja ogółem, no w straży byłem, no ale
No.
O.
wojsko lubię. Moim ogółem takim, no takiej układance.
Mój tata jest wojskowym.
A, o, to dobrze.
Może, może przestań przeszkadzać, chodź.
Nie? Dobrze, że jest.
To my was zostawimy na chwilę, nie? To ty tam długo tą wodę, stary.
Szukałem właśnie, bo była to
On twoją własną...
Zabrał ci laskę.
Dobra.
Zabiera ci laskę, huragan.
Mówiłam ci.
Bez kitu.
Stary.
Furi!
Powinieneś trochę uważać, nie?
Czy Furi nie za wygodnie ci?
Wojskowych szanujesz.
Nie za wygodnie ci?
No tam, bo sam lubię wojskowy. Co?
Proszę bardzo.
O, dziękuję.
A, a wygodnie jest ogółem, a co?
A nic, a nie chciałbyś może do pokoju pójść?
No nie, bo rozmawiam. A co?
No nic, okej, spoko, spoko.
Jakie spoko? Maroko?
Nie, bo tutaj koleżanka przyszła do mnie ogólnie, wiesz?
No ale nikt mi nie powiedział, a, a ten, wiesz jak ja działam.
No tak, ja wiem jaki ty jesteś Alvaro.
Że lubię sobie pogadać z kobietami ogółem.
Okej.
No i chyba nic złego nie robię, że rozmawiam.
No dobra, mam nadzieję.
Bo to jest wolny kraj ogółem, nie?
No.
No ona też jest wolna, nie jest twoją własnością.
Ale ja wiem o tym.
No.
No ale ja rozumiem, no bo wiesz, przyszłam do Adama.
No, przyszłeś do Adama ogółem, ale...
<laughs> Wyjdę z tobą.
Nie wiem, czy wyjdzie ze mną, czy z Adamem, wiesz.
Czy za ciebie?
No, y,
O, uważaj na słowa.
Chyba za dużo, co?
y, ogółem to nie jest takie proste wyjść za kogoś, wiesz? Bo trochę przeżyłem w życiu.
No a my z, my z Kamusiem bierzemy ślub zaraz.
Tak?
No patrz, to od niego.
No ale to jest miłość, ale to jest miłość od pierwszego wejrzenia, to jest co innego.
Niech was... Wiecie, jak coś, ja jestem ministrantem, czytania umiem znać, mogę wam ślubu udzielić. Jak będzie trzeba.
Aha, czyli za chwilę można nawet ślub.
Mi, a,
No.
A, okej.
o,
A co wy na to? Może ślub zaraz, ty jesteś gotowy?
Ja mogę szybko udzielić.
ja?
Ja myślę, że...
E, przez huragana oczywiście. Taki ślub ja mogę wziąć zaraz. Udzielisz nam ślubu?
No pewnie.
Teraz?
Teraz.
A jaką szkołą, że coś takiego masz?
Spokojnie.
To prześcieradło chociaż, co? Żeby to wyglądało autentycznie.
Dobra.
Okej. Nie, to grubo.
Uwolnij.
Może chcesz być świadkiem?
No, a co, co on cię tutaj może ci nie męczył za bardzo?
Trochę męczył, trochę męczył.
Wszystko okej? Męczył.
No.
Może chcesz być świadkiem na ślubie
Czyli dobrze, że przyszedłem.
Tak, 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 tak,
świadkową, a ty świadkiem.
Tak, pewnie, nie ma problemu.
tak. A później wyjdzie na naszą?
Może nie tak szybko.
To co, mogę udzielać już ślubu.
A ty tak serio?
No tak serio. Tu i teraz.
To co?
No Pisma Świętego chyba nie mamy, ale z laptopa ci mogę wszystko dać, żebyś przeczytał sobie, nie?
To daj laptopa i ten. Dobra, w sumie te kwestie znam.
Ej, my jesteśmy nawet elegancko ubrane.
To gdzie, a gdzie jakiś ołtarz musi, jakiś ołtarzyk czy coś, żeby to wiesz.
Ja już mogę, wiesz, ja już mam garnię.
Ołtarz musisz zrobić jeszcze.
Jakiś ołtarz, żeby było ładnie, elegancko.
Przy pokój.
No
Ja już mam
W jakim
dobra.
garnię.
miejscu? W jakim miejscu Furi najlepiej by było?
Najlepiej tutaj, nie?
Tutaj.
No bo ja...
Gdzie?
Superman.
To co, tu nam, tu nam udzielisz ślubu?
A, i ty będziesz stał na stole, tak? Ty będziesz stał na stole i oni pod tobą.
Tak, no.
Bo ty musisz być wyżej, ty musisz być wyżej, bo ty wtedy będziesz, wiesz, ich błogosławił, tak?
Tak.
No tak.
No.
Wiecie, że on mówi autentycznie, nie? Wiesz, że mówi autentycznie.
Ja.
Yy, świadkiem Kamusia, a ty będziesz druhną.
Będę.
Dobrze.
Yy, tutaj. Zapraszam.
Tutaj. Okej, tutaj.
No to, to może jeszcze zawołajmy Wiolę i Dredziarza, żeby byli przy tym ślubie.
No. Dobra.
Będziesz e, świadkiem?
Jak ja miałem być świadkiem?
A, no to ty będziesz gościem?
No.
Nie smuć się. Ty się dobre rzeczy dzieją.
No tak.
Co, Wiolka?
Ślub.
No mogę być, no.
No ten, ten dzień przejdzie do historii, tak?
Ale zmusiłeś mnie do tego.
Będziesz szczęśliwy, tak?
No?
Ja w tym momencie mam załamanie nerwowe, co tu się dzieje w tym domu.
Sam mi się oświadczył.
Mhm.
Ślub na filmie, czegoś takiego jeszcze nie było.
Ale śluby się normalnie przecież kameruje.
Zaraz będą dzieci, tak? Zaraz dzieci.
Znaczy ogólnie no to są jaja, ale on nie wie o tym, huragan.
No
Ale wiesz, że my na serio bierzemy ślub.
No dobra, to mam na serio.
Ale możesz udzielać takiego błogosławieństwa?
Ale możesz udzielać?
Mogę.
Dlatego musisz to profesjonalnie zrobić.
Tak, umiem to.
Ma, chcesz całą...
A wiesz, że to jest karalne, jeżeli to nie możesz.
Mogę udzielać.
A masz jakąś Biblię przy sobie, czy jakąś
Le?
Nie
Czekaj, ja tutaj...
książkę?
mam, ja tu mam wszystko w głowie.
A z głowy to weźmiesz, tak? Czy nie potrzebujesz telefonu?
Tak, nie.
Aha, no.
Ale możesz to wziąć ten, jako to będzie jakiś ściąga taka.
Ściągę.
Dobra.
Ale tylko w głowie.
Yy, a, potrzebuję dwóch pierścionków albo obrączek.
No to było jakieś marzenie twoje, tak? Żeby to zrobić?
Nie.
Tak.
Masz, ta będzie moja, albo to.
Od zawsze o tym marzyłem.
Ale wiecie, jakiej ja się sceny najbardziej nie mogę doczekać, nie?
Poczekaj, albo dobra.
Kiedy będzie ten moment, mo możecie się pocałować.
Dobra.
Tego się nie mogę doczekać.
No.
Tak, tak, tak.
Dobra, czekaj.
Tak, to będzie bardzo romantyczne, Kamusiu.
Zobaczycie to dzisiaj na kamerach i to będzie naprawdę e, special.
To będzie fantastyczne przeżycie dla ciebie. Zrobisz to, prawda?
Mhm.
Dlaczego nie możemy wziąć ślubu? Myślicie, że my się nie całowaliśmy, jak jesteśmy razem?
No właśnie.
Ale nie wchodzi mi, że na kamerach to jest na kamerach, nie?
Nie, ja w to nie wątpię.
Ale śluby się normalnie nagrywa.
Down, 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 down.
Teraz panna młoda jedzie.
Da, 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 da.
Jesteście obrzydliwi, zwłaszcza ona.
Dobra, zamknij się, Wiolka, tak?
Dobrze, o ciszę.
Żygać mi się.
Zebraliśmy się po to, żeby związać świętym wężem małżeńskim Kamusia, kamerzystę i Agatę. Yy, czy ty, kame, Kamuś, kamerzysta, bierzesz Agatę za żonę, ślubujesz jej miłość, wierność, uczciwość małżeńską, aż nie opuścisz jej do śmierci? Tak dopomóż Bóg.
Tak?
No ty musisz to po mnie powtarzać.
Yo.
A, muszę to powtarzać, tak?
No, dobra.
No nie, za, załóż się obrączki po prostu.
Yy.
Ej, dobra, weź, sobie przestańcie robić jaja, bo mi się tak żygać, to naprawdę.
Nie, dobra.
Koniec.
Chyba przesada, stary, nie.
Przesada.
Oddawaj to.
Wkręciłeś się.
Nie! Stary, oddawaj!
Ale gdzie ty się wpakowałeś?
Udzielam.
Ja to
Nie, nie, stary, to już jest koniec, żartowaliśmy.
Dobra, żarty żartami, ja rozumiem. Ale to żarty były, nie?
Żartowaliśmy, no ja pierdolę.
My cię wkręciliśmy.
Zrobiliśmy dla ciebie pranka.
My cię wkręciliśmy.
Żartowaliśmy, czaisz?
To nie róbcie mi takich pranków, bo ja naprawdę mogę udzielać ślubów i chętnie udzielę.
Ale to już był żart, stary, jak to możesz udzielać ślubów? Masz kwalifikacje?
Stary, to był żart.
Mam.
Jakie?
Stary, to był żart, rozumiesz?
Yy, prawy ten, dokładnie starszy ministrant.
Ta, W S R H, W S R H, kurwa. Do...
Nie, starszy ministrant księdza.
Mhm.
Że mogę udzielać.
Dobra, oddaj mi, oddaj pierścionki w ogóle.
Ty jesteś... Ale dobra.
Tam.
Jesteś mocny, chłopak.
Dawaj to.
Jesteś mocny.
O kurwa.
Ale ty na serio chciałeś udzielić ślubu?
Ty na serio chciałeś udzielić ślubu?
Nie, serio chciałeś, serio chciałeś ślub ten udział?
Po co ja tu jestem?
Wiesz, że my nie jesteśmy nawet
No tak.
Po co ja tu jestem?
zaręczeni. To od Maszy.
No tak.
Po co ja tu robię?
Jesteś na ślubie.
A czemu...
Nie wiem, ja też nie wiem, co ja tu robię.
A co to... Co to się...
Nie no, ogólnie mówiliśmy Huraganowi, że chcemy wziąć ślub, a on w to uwierzył.
No i ja chciałem...
Czyli jak we wszystko uwierzy.
To pomyślał też, że jest na ślubie. Serio? I naprawdę w to uwierzył?
Ej, śmiesznie wyszło.
Ja już czułem taki klimat, wiesz, na ślubie, tak tam...
No powiem szczerze, ja mogę udzielać, bo mam do tego pozwolenie.
Kwalifikacja.
Ta, gówno masz.
Tak, mam.
Kwalifikacja. On ma to papiery.
Jestem pierwszym uczniem księdza naszego w Muraczu. Krzysztofa Jęczmionki. Nie, nie śmiejcie się, naprawdę. Mogę udzielać. Mam do tego pełną zgodę.
Pełną zgodę?
Tak. Też mogę, żeby do niego zadzwonić.
Ale stary, ty się za bardzo wkręciłeś.
Dawaj.
W ogóle wy wszyscy się za bardzo wkręciliście. Obrzydliwe to jest.
No, trochę tak.
Oni się wkręcili za bardzo w kręcanie jego, a on w ślub.
Obrączki, które były przyniesione na frisbee, nie?
Dobra.
Dobra, nie, stop, koniec.
Stop. Ogólnie ja rozumiem, że wy możecie myśleć, że to jest ustawione i że ja wymyśliłem jakiś scenariusz do tego filmu, ale to się naprawdę dzieje. W sensie Huragan naprawdę wierzy w to, co robi i on myślał, że udziela nam ślubu.
No.
Przysięgam, z ręką na sercu. W sensie...
No i on serio myśli, że może to robić.
No tak.
Bo był po prostu przy ślubie.
Bo był przy ślubie i tak jak wam tłumaczyłem, on ma żółte papiery i naprawdę on jest troszeczkę chory. Ja wiem, że to wygląda jak wygląda, jakby to było w stu procentach ustawione, ale nie jest.
Ale my się jak coś z niego nie naśmiewamy, po prostu on serio jest naszym kolegą i...
No tak, do, dokładnie, w sensie, w sensie on się cieszy, że występuje, cieszy się, że no po prostu jest inny.
I on się cieszy z tego, że występuje.
I wpadłem na pomysł, żeby, <laughs> no żeby powiedzieć, że Masza mu się, znaczy, że Masza go próbuje poderwać i zobaczymy, jak będzie reagować na to. <laughs> Wiem, że może wyjść to dosyć dziwnie, ale wydaje mi się, że może być to spoko pomysł, bo on będzie na nią bardzo napierać, tylko boję się, co może stać się w nocy.
No, a, ma, a da się zamknąć drzwi od pokoju?
Da się, no.
No dobra, to po prostu zamkniemy drzwi od pokoju Maszy.
No, zamkniemy ją e, samą w pokoju, bo podejrzewam, że to może się źle dla niej skończyć, jeżeli byśmy tego nie zrobili. W sensie on jest jaki jest i może uwierzyć, że to dzieje się naprawdę. W sensie on nie, odró- nie odróżnia rzeczywistości od filmu i...
Ale i tak go kochamy.
<laughs> Nie, no bez przesady. Bez przesady.
To lubimy bardzo. Patrzcie.
No właśnie, ty chodzisz z tym wężem cały czas.
No już z godzinę siedzi po prostu na mnie. Lubię węże. Sama jestem żmija.
Słuchaj, Huragan, jest sprawa.
Mm.
Masza powiedziała, że na ciebie leci. Tylko że Adam jej po prostu przeszkadza.
Mhm.
Rozumiesz, o co chodzi? Adam jej po prostu przeszkadza.
No wiem, o co chodzi.
Cały czas za nią łazi.
No.
Chce, żeby zajął się prawdziwy mężczyzna, czyli ty.
No.
Prawdziwy ogier, samiec alfa, rozumiesz?
No jedyny jest samiec alfa.
Mm, no, jesteś samcem alfa.
A ja.
Pokaż bardziej, pokaż! No.
Jest samiec alfa jeden.
<laughs> No, dokładnie. Musisz odebrać swój towar, tak?
To nie jest towar.
No ale no, dla ciebie to jest towar. Ty jesteś samcem alfa.
A jak?
No właśnie. No właśnie, Huragan.
To idziemy.
Ty, ziomuś, wypadł z pokoju. To moje kolibo.
Co ty gadasz, jak ja też to to jest moje.
No. No a już jest moje teraz. Kapishi?
Co sobie robisz, stary, nie będziesz się tutaj rządził. Ale zostaw to, co ty robisz?
Wypadł z pokoju, to moje kolibo.
Dlaczego?
No bo to jest moje kolibo.
Ale co ty w ogóle gadasz?
No dawaj, ziomuś.
Wyjdź z tego pokoju, dobra, koniec żartów. Huraga, nie będę się z tobą szarpał.
Weź go zostaw, proszę, zostaw go.
Nie będę się z nim szarpał. Nie będę się z nim szarpał, serio. To... Dobra, mega. Nie chcę mi się z tobą szarpać, serio. No to... to...
Dobra, to się położę na, na tobie.
O, jeju, jaki to jest agresywny. Huri!
To się położę na tobie.
Co ty?
Ja się boję.
O co ci chodzi? Ej, Huri!
Wypadł z koliba.
Huri!
O co oni się biją?
Huri!
O ciebie.
Mm, okej.
Już? Już jest okej? Czy może szybciej, co? O co mu chodzi?
Chcę, żebyś oddał mu dziewczynę.
No ale to przez to, że tak bardzo chciałeś, teraz nie staniesz na nogę przez jakiś czas.
Trenowałeś coś?
Nie, nie. Jest okej? Już zeszły? Jakby?
Ja pierdolę.
Może usiądź z nami, pogadamy normalnie, co? Huri, uspokój się. Huri! Gdzie ty mnie tutaj? Huri! Jakbyś chciał potańczyć, to możemy potańczyć.
A co ja mam powiedzieć na przykład?
Przyjdziesz mi tutaj, chcemy posiedzieć sobie, porozmawiać tak na osobności.
Ja przyszłam w ogóle w gości, ja taka byłam.
Ej! O co chodzi?
To moje kolibo.
To co, bardziej chyba... Bardziej chyba słownie musisz to załatwić.
Ale ja tutaj przecież śpię cały czas.
Chodź pogadamy.
Słownie, argumentami,
No dobra,
Chodź
argumentami.
możemy pogadać.
pogadamy. Chodź pogadamy.
Co jest?
Kamuś, wytłumaczysz mi, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Chodź pogadamy. Ty, weź ją zostaw.
Ej, ona tu nie przyszła.
Ile masz kurwa kobiet?
<laughs> Żadnej.
No żadnej, kurwa, a, a tam ile miałeś kobiet?
Gdzie?
Ja teraz, moja kolej, ona będzie moja.
Ale o co ci chodzi? No sobie że my rozmawiamy tak jakoś chcemy, wiesz, no.
No tak, ale ja chcę z nią pogadać, ty przychodzisz, yy, przerywasz nam, yy, siedzieliśmy na dole, przerwałeś nam.
No dobrze. Nie, bo ja tam siedziałem, tylko poszedłem po wodę.
Nigdzie nie poszedłeś, ja przyszłem.
Chuj, ale ja ci nic nie mam za złe, ja cię rozumiem, okej, spoko.
No słuchaj, gościu, no ta wpadła mi w oko, wiesz, jaki ja jestem, nie?
Podobała ci się, tak? Okej, dobra, no to...
Ten w te klocki, lepszy od ciebie, nie? Nie ukrywajmy.
No jest lepszy, nie ukrywamy, tak.
Od kogo się uczyłeś?
No od ciebie, tak.
No, no, to coś mi się należy, nie?
No tak, no.
W końcu.
No dobra, masz rację, okej, no to no, odpuszczam ci w takim razie.
No, no i dobra.
Dobra, ale bez agresji, tak?
Stoi? Dobra.
Dobra.
No. I wszystko w temacie.
Działaj.
Serio, puścisz? No, że widziałem, że tam było miło.
No było w porządku, my sobie się leżeliśmy, rozmawialiśmy, fajnie.
No to co, odpuścisz mu?
No ale o, ty, ty mi teraz mówisz, że ja mu odpuszczę. Jak on mi wchodzi do mnie z ręką, a skacze z miejsca, to zaraz wejdzie z nożem i mnie potnie.
<laughs> No nie, bez przesady. Po prostu chciał ci udowodnić, że jest samcem alfa. W sensie ja mu...
No to udowodnił bardzo dobrze.
W sensie ja go odpuściłem trochę.
<laughs> Mogłem się też domyślić, nie?
Ale troszeczkę tylko go odpuściłem. W sensie nie kazałem mu się rzucać z łapami. To sam się rzucił z łapami. Proszę.
Proszę, proszę.
Hej, to ja.
Co tam się dzieje?
O co chodzi?
Yy, no Huri chciał udowodnić, że jest samcem alfa tobie, nie? Po prostu.
Mhm.
No ale jest już okej. Przepraszam za tę sytuację.
Dobrze, nic się nie stało. Byłabym ciekawa po prostu.
Masza, chodź na sekundę. Adam, słuchaj, jak go bejtujemy, to bejtujmy go mocno. Idźcie do łóżka się połóżcie, w sensie połóżcie się po prostu.
No.
Ale zakryjcie się kołdrą, tak jakby to miało wyglądać dwuznacznie.
Ale wiesz, stary, że on, to nie wiadomo, jak on zareaguje, nie?
No.
No ale o to chodzi, no pobawmy się.
Może on mnie wtedy zajebie.
Nie no, to nie, nikt na to, nikt na to nie pozwolił raczej, ale... Nie no, raczej tak się nie pasuje. Bardziej do mnie skoczy, no ale dobra, no zaryzykujmy.
Ty...
Hehe, Akademia Pranków Cheetah.
Tak.
To co, zaczynamy?
No zaczynamy.
Niestety, Wiolka, musimy twój pokój wykorzystać.
Dobrze.
Ty mu musisz powiedzieć. Moje zaufanie już jest nadszarpnięte. Gdzie jest huragan w ogóle?
Yy, on na zewnątrz.
Huragan! Halo!
Co ty taki?
Odreagować musiałem.
Powiedz mu.
Masza na ciebie czeka na górze, chcę z tobą porozmawiać.
W sensie...
No
W pokoju, no.
Ale w pokoju sama na ciebie czeka, w łóżku.
Stary, szybko, bo się jeszcze ona rozmyśli. Ona jest bardzo taka kapryśna. A jak chcesz sobie pomedytować, to ci potem pokażę taką...
Bo się rozmyśli huragan. Idź do niej.
Taką ci potem pokażę figurę, która relaksuje całe ciało.
Idź do niej. Bez kitu mówię ci. W pokoju Wiolki czeka na ciebie. Sama czeka.
To ty jakiś prank
Nie, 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 nie jest prank.
Nie jesteśmy Marcinem Dubielą, żeby cię prankować, stary, stary.
Czeka na ciebie.
Może ciebie do, dobrze nie znam, ale Kamusia już znam.
No idź, idź.
Chciałeś pogadać.
No co ty, huragan?
No dobra, nie przeszkadza.
Nie sobą.
No bo...
On się teraz zamknął.
Na początku był samcem alfa, ale poczuł respekt teraz chyba.
On się teraz zamknął.
No teraz to jest po prostu smutno, no kurwa.
No tak, chodźmy.
Biedny huragan, chodź, nie, serio.
Serio.
No, biedny jest huragan.
No jest.
No jest, kurwa przesada.
No jest, chodźmy do niego. Spędźmy z nim też czas, chodź. Też szkoda jest teraz huragan.
Huragan to był prank!
Gdzie on poszedł?
Huragan to był prank! Masza się z Adamem nie spotyka, serio!
Ej. Ale są taki.
On tam siedzi. Ja się teraz boję niego.
Się nie bój.
Ej, stary, to był prank!
To był prank!
Proszę cię, ja pierdolę.
Huri.
Masza cię nie odrzuciła, serio!
Ale Huri wie, bo on się uśmiecha, on się uśmiecha, on jest tam ten.
Ona cię lubi bardzo. On wie, że to jest prank!
Tak.
On lubi, jak się go prosi.
Dałeś się sprankować!
Nie, ale Huri ma, także akurat Huri lubi, jak się go czasami prankuje.
Mam ciebie dosyć, twoich pranków, twoich i tej pani, co tu siedzi na komputerze, twoich też mam pranków dosyć.
Akurat ona jest najmniej winna tutaj.
Nie mów hop, możesz powiedzieć hop, ale nie wiem, czy przeskoczysz.
Będzie gorzej.
Uwierz, jak ja zacznę prankować, ja mówię, mówię, ostrzegam.
Ale ja czekam codziennie, aż zaczniesz mnie prankować, ale to mi się nie uda.
Tak? To poczekam do północy dzisiaj.
Dobrze.
Zobaczymy.
Ale już Dobra, daj mu już mu spokój, okej?
Druga trzy.
Dobrze, to poczekam do północy, nie martw się.
Dobrze, Adam, pożegnaj się.
Pożegnać się? No to taki sam czerwony przycisk zostawcie tam na dole. No i widzimy się w kolejnym odcinku.
Nora.
Pa!